Witam serdecznie. Dzidek Teraz nadaje z Muzeum drugiej Wojny Światowej. Dzisiaj Gdańsk odwiedził premier Mateusz Morawiecki. Niestety chętnych jest dużo więcej niż pomieści sala konferencyjna. Tak jak podsłyszałem, sala konferencyjna mieści około czterysta osób. Tutaj w podziemiach Muzeum drugiej Wojny Światowej tłoczą się powoli ludzie. Natomiast u góry protestują zwolennicy aktualnego rządu. Przedstawię Państwu jeszcze z góry. Przyjechałem zbyt późno, właściwie tu powinien być przed godziną czternastą. Spotkanie jest zaplanowane na godzinę piętnastą, ponoć ma być wystawiony, wystawiony gdzieś telebim. Natomiast bardzo dużo ludzi będzie z pewnością zawiedzionych. Atmosfera dosyć nerwowa. Tutaj widzę słowne przekamarzanki zwolenników opozycji ze zwolennikami obecnego naszego rządu. Widzę, o, nerwy ponoszą. Nerwy, po, nerwy ponoszą u uczestników. O. Także to jest grupa, <laughs> grupa, grupa zajadłych zwolenników rządu. Jedno z wielu haseł PiS won, Pinokio won Gdańska, Mateusz Morawiecki <laughs> Działkowca, Działkowca. Także tutaj naprawdę widzę zwolenników obecnego rządu, przeciwników yy, yy, PiS jest, yy, no sporo jest. Bardzo dużo ludzi wychodzi zawiedzionych z Muzeum drugiej Wojny Światowej. To są ludzie, którzy nie zostali wpuszczeni. Nie wiem, czy wspominałem, jest szansa, istnieje szansa, że będzie wystawiony telebim. Natomiast póki co nic takiego nie widać. Spotka- tak jak mówiłem, spotkanie miało się odbyć o godzinie piętnastej, czyli od ośmiu, od ośmiu minut powinno już trwać. No i tutaj jeszcze rzucę okiem na garstkę tych najbardziej zagorzałych zwolenników rządu i przeciwników, przeciwników aktualnej opozycji. Uwaga, złodzieje to jedna, jedno hasło. Milcz już kłamstwo, kłamco.
Także tutaj <laughs> nerwy rzeczywiście sięgają zenitu. Niektóre tutaj z pań rzeczywiście bardzo, bardzo uniesionych. Ponagrywamy jeszcze chwilę, zobaczymy, co się wydarzy. Tu jest może trzydzieści osób, może tych protestujących. Pani jedna szczególnie nerwowa wydaje się być. Jeszcze raz postaram się zejść na dół w pobliżu tej sali, gdzie będzie, gdzie już właściwie przemawia Mateusz, premier Mateusz Morawiecki. Rzeczywiście tutaj myślę, że ta sala powinna być większa, powinna być zorganizowana w innym miejscu. dwanaście po piętnastej. To już myślę, wszystko zostało ułożone. Ten, kto miał przyjść, to przyszedł. Niestety, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo dużo już ludzi wraca zawiedzionych, że nie miało okazji spotkać premiera Mateusza Morawieckiego. Wejdziemy trochę niżej jeszcze, zobaczymy, jak wygląda sytuacja. No tam rzeczywiście sporo tych ludzi tłoczy się. Zajrzę, zajrzę jeszcze raz do bliżej tej salki i będę po prostu chyba już kończył swoją relację.
W tej chwili wsadzili nas do jednej klasy, gdzie jest po prostu kolejka. Ja stałam dwie godziny, żeby odebrać.
W ostatnich wyborach?
Tak, dokładnie.
A.
I to jest zrobione już drugi raz. Gdzie to zgłosić?
E, najlepiej to do miasta albo do Państwowej Komisji Wyborczej.
No bo do tej pory tak nie było.
Bo tak naprawdę to miasto, gmina organizuje wybory jakby z imi, w ramach, w ramach swojej kompetencji, w ramach swojej kompetencji.
To były...
Do miasta to można na Berdychu. Ale tak naprawdę chyba lepiej do Państwowej Komisji Wyborczej, bo to ona jest jakby tą czapą, która wszystkie takie sygnały powinna analizować.
Ale gdańskiej czy ogólnej już, bo naprawdę, bo naprawdę to było, to był szok.
Może być wojewódzka, tak. Województwa, województwa, wojewódzka Państwowa Komisja Wyborcza.
Tam państwo byli, no ten, no to, to, to świat. No właśnie.
W Warszawie też byli zaskoczeni, jak byliśmy.
Wielką
Co w Warszawie, bo nie zrozumiałem. Dziękuję bardzo.
Jokera, który parę dni temu zwolnił panią kapitan Annę Mizgalską, która stała się symbolem naszej obrony przeciw... To oklaski dla niej. Dziękujemy pani Anno. Dziękujemy. Dziękujemy wszystkim strażnikom Straży Granicznej, którzy bronili nas.
Także ja się teraz już na pewno żegnam z Muzeum drugiej Wojny Światowej. No niestety premiera Mateusza Morawieckiego nie udało mi się zobaczyć. Zobaczę jeszcze sytuację, jak wygląda u góry i będę się, tak jak powiedziałem wcześniej, żegnał. Także w tej chwili u góry na powierzchni jeszcze zwolennicy rządu protestują. Tak jak mówiłem, maksymalnie trzydzieści osób. Będę się żegnał, z Państwem, do widzenia, miłego dnia życzę. Dzidek teraz, cześć.